O!
Ale mam ochotę coś rozkupić. Nie widzę cię.
<gasps> Tu można zmienić postaci, a może jest kot? Proszę powiedz mi, że jest kot. Proszę powiedz mi, że jest kot.
Aha, rzeczywiście można zmienić.
Dobra, będę grał kaczką. Grać łoś.
Ty masz kaczkę?
Mam. Ja to nie jest kaczka? Myślisz, że to nie jest kaczka? Czekaj, co to jest?
Skurwa, krokodyl.
To nie, ja mam... Mi to wygląda na kaczkę. <gasps> Jest kot! Jest kot! Jest kot! Jest kot!
Gdzie masz kota?
W dupie, w restauracji. Mam kota. Jestem zadowolony, dobra, możemy grać. Ja już mam co chciałem.
Czekaj. Masz kota? To jest żaba.
Mam kota.
To jest kaczka.
O, weź żabę, żaba do ciebie pasuje.
Gdzie masz kota, kurwa? Do chuja, nie ten. Jeżeli będzie miś albo wąż, to wtedy możliwe.
<laughs>
Szukam coś, co wygląda jak ja. Był słoń, ale nie mogę nim grać.
Może zagrajmy jedną grę testową, zobaczmy, jak to w ogóle wygląda.
No właśnie wiem, no dobra! Kurwa mać.
Graj 1 na 1, rozpoczynanie gry, okej. Okej, okej.
Aha, chuj w dupę mi, co ja sobie wybieram postacie.
Cicho. No, testowa gra, testowa, myślałem, że już wybrałeś, no.
Nic się nie stało, nic się nie stało, jest git, jest git. Jesteś żabą jednak, nie kotem.
No i dlaczego, bo to chyba wygląda... Okej, okej, dobra, nieważne, zobaczmy, co tu się w ogóle robi. Czekaj, mogę...
Pod E aktywujesz karty.
I chuj, w jakiś stół postawiłem. A, bo to jest osłona! O, ale przydatne. O, tam jesteś, elo. Ej, łatwe to jest. Poczekaj, niewielu... Nie, nie, kurwa, nie umiem czytać tej czcionki. Niweluje działanie następnej karty użytej przez rywali. Ała, spadłem. <laughs> Cicho.
<laughs> Ty nie czytaj za dużo.
Jak to nie? Ja chcę wiedzieć, co te karty robią. Ła, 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 ła.
Chodź tu!
Odczep się.
Kurwa, turet tu jest! Ja nie żyję, nie żyję, nie żyję, nie żyję, nie żyję, kurwa.
Jest! Mam! 1 do 1. Dobra, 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 fajne.
Ale jaka głupia mapa to jest w ogóle.
Weza, ruszaj się, bo zaraz umrzysz. O, ja mogę... Czekaj, ja mogę zmieniać! Można zmieniać karty, nie wiem, czy wiedziałeś.
No wiem, scrollem.
No, ja nie wiedziałem, teraz się dowiedziałem właśnie. Ja myślałem, że tylko...
A dostałem w chuj kart teraz.
No bo ja ci dałem śmieci. O, ale cię bomba jebła. <clears throat> Kto wygrał? Kto <clears throat> wygrał? <clears throat> Dobra, fajna gra, podoba mi się.
Zmień postać, czym... Aha, super.
Teatr. Ja chcę... Można zmienić postać?
Dobra, teatr. No teraz nie, bo żeś się kurwa tak spieszył z tym testowym meczem.
Wróćmy do menu. Bo już chcecie wygrać, już chcę. Uwaga, uwaga. No scope 360. 360.
Kurwa mać. Ile masz HP?
131. No weź ty zgiń, Jezu, jak ja nie umiem celować.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Kurwa, ścianę mi postawił jebany.
<laughs> A, Jezu, wystraszyłem się! Chodź tu! Nie, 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 kurde, dobra, nie miałem szans, no.
Mam go, combo!
Dlaczego ty jesteś taki odporny na wszystko?
Bo kataną mogę odbijać za mniejszy damage.
Ła, nie, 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 o, jest, jest, o!
Kurwa. Skąd ty masz te bronie, ja pierdolę?
No pokazało mi się, karty mi się pokazały takie. Where are you?
No, szukam cię.
Ała.
Ile masz HP?
A co cię to interesuje w ogóle, ty? Dlaczego ja ci w ogóle mówię takie rzeczy? A, mam to, 12 HP mi zostało.
Co?
<laughs>
Jezu!
Wow. Dobra, dobra, dobra.
Nie ma mnie.
O, a ty co to było? Co to za wieżyczka? <laughs> O, nie, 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 nie. No nie.
Kurwa, tu też turet jest? Ty też turet postawiłeś?
Jak to? No! <laughs> Jako pierwszy jest.
Ja... Co? Ty jakieś kurwa cheaty robisz? Dobra, wróć. Zmień te postacie.
Wróć, wróć, tak, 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 zgadzam się. Ja chcę kota.
Bo ja przez to przegrywam, bo ja nie lubię do żab strzelać, dlatego.
To wszystko dlatego, jesteś taki wielkoduszny.
Tak, zamknij się.
Rozumiem.
Jest to.
Żab nie zabijesz, ale już kota zabijesz, tak? Dobra.
Ten już wszystkiego kurwa używa.
Ała, kurwa, dynamit widziałem. O, 56!
Kurwa, ile żeś mi zbił!
O, 37! O, 56!
1 HP mam!
<laughs> Chodź tu! Chodź tutaj. Danielu! Danielu, ja ci pokażę coś fajnego, chodź! Danielu? Danielu! Co to za smoke jest? A!
Kurwa!
Mamy to!
Czym ty strzelasz, ty jebańcu?
O! Rewolwerem, to był rewolwer.
Ja pierdzielę. Okej. Tureta jeszcze użył.
Kurwa, no tego się w ogóle nie spodziewałem.
Ile ty masz...
Ała, kurwa! A!
Jest! W końcu go zabiłem!
Dobra, myślałem, że może...
W końcu!
<laughs> Dobra, gdzie ty jesteś w ogóle? Gdzie tu się... No tutaj się idzie, dobra. Ale ci głowa urosła, chłopie. Czemu tak? Masz dużą głowę? Co ci się stało? Masz wodogłowie?
No przestań strzelać mi we łeb!
<laughs> O boy. No przecież masz taki wielki, że trudno nie trafić w ten łeb. <laughs> Ała, nawet nie zdążyłem nic zrobić, no. Daj ty spokój, nie możesz tak robić.
No dobra.
Co no dobra. Co no dobra.
Trój się, kurwa.
To zrobiłeś, okej.
O ty kurwa.
Co? Ała!
Aj, ja miałem 6 HP, więc...
Masz za swoje! Ja miałem 20 chyba. Dobra. Dobra, patrz teraz, co ci zrobię, patrz teraz, co ci zrobię. Kurwa, nie trafiłem. <laughs>
Coś ty kurwa użył.
Where are you?
Co to za... Co za kłoda jakaś?
Ty, nie, what? Nie!
No co?
Nie! Nie!
Wracaj.
Nie, kurde, ile miałeś HP? Ile miałeś HP?
<laughs> Co?
Ile ci zostało?
Nie wiem, ja miałem ze 100 HP. Dobra, czyli co? 1-1, nie?
Powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że się z tobą tutaj zgadzam.
Czy tam 2-1 może dla ciebie, no nie wiem. Ale gra jest bardzo dynamiczna.
O, to już lepiej brzmi, to już lepiej brzmi, tak.
Kurde bolek!
No, masz taką wielką głowę znowu, że trudno w nią nie trafić, słuchaj. Chłopczyku. Ale i tak, i tak. A ja znam tą snajperkę, nią bardzo trudno trafić z bliska.
Kurwa, ciężko jest jej Ale body shot za 40 ponad daje, więc jest okej nawet i tak.
<laughs> Od razu powinienem podejść. Strasznie. Where are you? Znajdę cię. Na bezludnej wyspie będzie łatwo cię znaleźć. O nie, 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 jest, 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 nie, to stało! Nie, fuck! Myślałem, że już cię zabiłem, bo się czas zwolnił.
<laughs> Stary, przeładowywało mi i wziąłem nową broń po prostu, która była naładowana. Aha.
A gdzie ty, co to się stało? Kurwa, jakimś kłodem rzucił we mną. We mnie, znaczy się nie we mną. <laughs> Where are you? No tu gdzieś szedłeś. Ała! Ała! Gdzie? Ja cię nawet nie widzę, człowieku. O, elo.
O! Ojeju.
Fuck, coś użyłem. Jest, jest, jest!
Kurde.
Jedna hita! Na jeden hit.
Wystarczyło nie stać w miejscu.
Tak, jeden hit i byś mnie zabił. Masz.
Ała, co żeś mi zrobił?
Zatrułem cię.
Ja ciebie też.
Idę na górę.
Ała, mina!
A, wszedłeś na minę, minę, minę!
Jezu, ile mi to HP zadało! Kurde, nie wierzę!
<laughs> Się dałeś nabrać, a to idę na górę.
Jakie gówno, gówno gra! Gówno gra i tyle ci powiem.
Do góry poproszę, dziękuję.
Gdzie? Kurwa, gdzie?
Niespodziewanka! Gdzie jesteś, Danielu?
Gdzie ty, kurwa, jesteś? Przestań mnie prześladować.
Danielu? Nie ukryjesz się przede mną! Fuck, zlikwidowałeś mi kartę. Co to za slow-mo? Po co ci to slow-mo było?
Nie wiem, myślałem, że byłeś za rogiem, chciałem cię. O ja pierdzielę.
Bo prawie byłem. Byłem za rogiem, ale nie za tym, który myślałem.
Yeah!
<clears throat> Okej.
Dobra, koniec z tobą.
Dobra, ze mną koniec?
Koniec z tobą.
Łap bombę. Skaczesz? Skacz jeszcze raz. Skocz jeszcze raz. Co to za turet?
Pierdolona kłoda.
<laughs> Przepraszam. Oła!
Ała, palę się! Jakim cudem?
Oj, przepraszam! Nie wiedziałem, że się palisz. I co mam z tym zrobić? Może przyjdę ci zabiję troszkę.
Co?
O, ale spanikowałem, Boże, nawet...
Ile ty masz HP?
Jezu, ja się właśnie uleczyłem, spanikowałem troszkę.
Ty i te kurwa twoje śmieci.
A, tu jesteś. Dzień dobry.
Gdzie ty jesteś? Tchórzu!
Sróżu, nie tchórzu, ty.
Tchórzu!
Sróżu.
Ej no! Ja pierdolę. Ty masz jakieś dobre karty, co jest?
Nie pierdol, tylko graj. Ała, ała, nie widzę cię! Skąd wiedziałeś, że jestem na górze? A, mam cię! Boże, mam cię, ale mi się udało!
Aaaa!
<laughs> Jest! Ale jakie skupienie przez chwilę było, czy go znajdę, czy go nie znajdę. <laughs> No jest 3 do 1, tak.
Jaki jest wynik? 3-1 chyba.
Ja nie wiem, na co ty liczysz, że co, że wygrasz? Nie no, przepraszam, dobra, nie będę taki zły, no nie będę. Dobrze, dobrze grasz, tylko po prostu potrzebujesz jeszcze wprawy.
Idę mu, kurwa...
<laughs> Musisz się jeszcze dużo nauczyć, Danielu.
Idę, kurwa... Cicho. Idę pakiet dodatkowy, kurwa.
Chodź, jeden na jednego. A, przepraszam, przepraszam, nie wiem jak anulować!
Czekaj, nie!
Nie wiem jak anulować, jak już się zacznie. No powiedziałeś, że gramy po prostu, no. Przepraszam. <laughs> Jezus Maria. O, to twoja ulubiona mapa. <laughs> Where are you? A! Ała, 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 ała.
O, nie, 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 jest!
No jak?
Jest! Wow. Dobra, używam to i lecimy na ciebie. Danielu, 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 Danielu!
Ale mam ochotę coś rozkurwić.
Nie rozkurwiaj, nie, jeszcze, nie, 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 nie rób tego, nie rób tego.
Ale mam ochotę coś...
Ale to chujowo użyłem. O, też masz to samo. O Jezu, o Jezu!
Chodź tu, kurwa. Coś...
Cicho. Cicho, bo skoczyłem.
Jak ja mam się czuć, jak ty się sam zabiłeś?
Jezu, się wystraszyłem. Nie zabiłem się.
I to mi nie dało punktu!
Bo się jeszcze nie zabiłem.
Jak to się nie zabiłeś?
Ała, teraz mnie zabiłeś. <laughs> Ej, to mi nie dało punktu. <laughs> Co to za oburzenie w ogóle?
Zamknij się.
Ale żeś tego granata rzucił. Prawie cię nie widzę. <laughs> Prawie cię nie widzę. Puku, puku. Nie, nie.
No. No.
50 HP. Musiałeś się uleczyć, prawda? Uleczyłeś się.
Nie liczyłeś się, użyłeś swojej, kurwa, zdolności, wow. Jesteś niesamowity, kurwa, gracz.
Co to za jakaś mina? Mina niewypałka to się nazywa. Ała, ała, poczekaj, przeładowywuję. Ała, no nie, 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 nie.
Dobrze, kurwa, lepszy. Jestem lepszy. Najlepszy gracz, kurwa. Najlepszy jestem, a ty jesteś najgorszy.
Ty gdzieś tam, ała, kurwa, co za, ała. Nie byłem gotowy w ogóle, ja...
Ty biegłeś na mnie, kurwa, jak mogłeś nie być gotowy?
<laughs>
<laughs> Dobra, po tobie, kolego. Pierdolony turet!
Żryj te kulki! Au. Chodź tu.
Ała!
Ale się spaliłeś, ale i tak przegrałem! No nie, Weza się odpalił! Panowie i panie, Weza się odpalił!
Lepszy! Lepszy! Jo pierdolę!
Ha! Mam cię! Ale to skupienie po prostu miałem takie, o, tak załadowane miałem, 100% skupienia miałem, 100%!
Ja cię. No, zauważyłem, nic kurwa żeś.
Gdzie jesteś? No chodź tu przecież do mnie, chodź! Pozwól mi się znaleźć. Chodź tu.
Pierdolę, jaka głupia karta.
Chodź.
Kask pierdolony założył.
Tak było właśnie.
Apteczka? W dupę, kurwa. Jaki kurwa, jakie ty masz karty w ogóle dobre.
O boj, o boj, o boj, o boj.
Kurwa, przez przypadek użyłem ściany.
Dobra ściana. Polecam.
Idę za nią, kurwa.
Idź za nią. Jak dobrze miałeś taką dużą głowę, Danielu. Jak dobrze masz taką dużą głowę. Oh, bardzo lubię twoją dużą głowę. <laughs> O boy.
Pożegnaj się z widzami teraz bardzo ładnie.
Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, to wpadnijcie do Wezy, ponieważ on teraz potrzebuje bardzo dużo miłości, bo przegrał tyle razy, że wydaje mi się, że w nocy będzie płakać. A my płaczącego Daniela nie chcemy, więc wpadnijcie do niego. Kolejny odcinek u niego. Pożegnaj się jeszcze ładnie.
Gówno!